Osioł Miał marzenie, chciał urządzić przedstawienie z publicznością.
Stachurski, osioł. Ale babki, te jak dynia, za chwilę.
Ze światłami, więc ogłosił Stefan wszystkim, że czas przedstawienia bliski i że swego w końcu dopnie, bo uparty był okropnie.
Mówi na to Kogut Mariusz, że potrzebny jest scenariusz i że muszą być bilety, a nie mamy ich niestety. Na to osioł jak nie zaśnie, a ja mam bilety właśnie. Nie zna się na sztuce Mariusz, mam aktorów i scenariusz. Nagle Stefan krzyknął zgroza, bo scenariusz zjadła koza, a do tego gdzieś niestety zapodziały się bilety.
Zaczął ryczeć
Ale babki, te jak dynia, za chwilę.
Z wami nie da się pracować. Przegnał wszystkich do Taki koniec był teatru.
Stachurski, osioł.